Witam serdecznie i zapraszam na wirtualną lekcję muzealną. Świat wokół nas jest trójwymiarowy. Widzimy przestrzeń. Widzimy, że niektóre przedmioty, budynki, osoby znajdują się blisko nas, a niektóre w oddali. Ta przestrzeń otacza nas dookoła, ale jak ją przedstawić na płaskim, całkowicie płaskim obrazie? Jak pokazać głębię, odległość, przestrzeń? Do tego potrzebna nam perspektywa. I to nie jedna, ale zaczniemy od tej najważniejszej. Od perspektywy zwanej renesansową, bo jej zasady zostały opracowane przez malarzy renesansowych, lub geometryczną, bo korzysta z zasad geometrii, lub linearną, bo składa się z odpowiednio wyrysowanych linii pomocniczych. Najłatwiej ją zaobserwować na obrazach przedstawiających architekturę, tak jak to widzicie teraz. Ale my prześledzimy jej zasady na innym przykładzie. Otóż wyobraźmy sobie drzewka jednakowej wysokości rosnące przy drodze. W naturze nie widzimy ich w takim jednym szeregu, ale mniej więcej tak, w przestrzeni. Jeśli chcemy tę sytuację narysować na płaskim obrazie, to połączone podstawy wszystkich drzewek, a także brzeg ścieżki, przy której rosną, staną się liniami skośnymi i spotkają się w jednym punkcie na linii horyzontu, czyli tam, gdzie niebo łączy się z ziemią. Co z tego wynika dla malarza? Otóż przede wszystkim to, że drzewka narysowane na pierwszym planie, czyli stojące najbliżej nas, widzów, muszą być narysowane jako największe, a te, które znajdują się w oddali, jako całkiem małe. Choć przecież w prawdziwym świecie, nie tym namalowanym, wszystkie są jednakowej wysokości. Co się stanie, jeśli tej zasady nie uwzględnimy? Spójrzmy na inny przykład. Duży dom, namalowany w odległej przestrzeni, gdzieś w głębi obrazu, wygląda nadal na duży, ale jeśli przeniesiemy go na pierwszy plan obrazu, a nie zmienimy jego wielkości, będzie wyglądał jak domek dla lalek. A jeśli mała dziewczynka, która stoi na pierwszym planie obrazu, zostanie przesunięta na dalszy plan, ale nie pomniejszymy jej wielkości, <laughs> będzie wtedy wyglądać na wielkoluda. To jeszcze nie wszystko. Malarze, żeby wzmocnić efekt namalowanej przestrzeni, wykorzystują jeszcze dwa inne rodzaje perspektywy. Zacznijmy od perspektywy powietrznej. Zaobserwowano, że od oglądanych przez nas obiektów oddziela nas jakaś warstwa powietrza i że to powietrze nie jest całkiem przezroczyste, ale ma gęstość takiej słabej, delikatnej mgły.
Im dalej od nas znajdują się pewne obiekty, na przykład wierzchołki gór, tym bardziej widzimy je jako zamglone, a te najbliższe są bardzo wyraźne. Tak też malują malarze. Pierwszy plan kolorami mocnymi, nasyconymi, dalsze plany barwami delikatnymi, rozbielonymi. Kolej na perspektywę barwną. Na pewno wiecie, że kolory dzielimy na ciepłe i zimne. Do ciepłych zaliczamy wszelkie odcienie brązów, ale również czerwony, pomarańczowy, żółty. Kolory zimne to fiolety, błękity, zielenie. Otóż udowodniono naukowo, że kolory ciepłe wydają się przybliżać, jeśli na nie patrzymy, a kolory zimne oddalają się jakby. Dlatego artyści, malując to, co znajduje się na pierwszym planie, używają kolorów ciepłych, a coraz chłodniejszych tam, gdzie przedmioty mają się wydawać bardziej oddalone. Jest jeszcze coś. Na pewno pamiętacie, w jaki sposób powstaje kolor zielony. Z połączenia żółtego i niebieskiego, czyli z pomieszania koloru ciepłego i zimnego. Zielony jest uznawany za kolor zimny, ale jeśli w zieleni będzie więcej żółtego, wtedy odcień tej zieleni będzie ciepły i będzie można go zastosować do namalowania drzew i trawy na pierwszym planie pejzażu. A jeśli dodamy do zieleni więcej niebieskiego, stanie się ona zimniejsza. Taką zielenią możemy namalować drzewa i trawę na odleglejszych planach. Te wnioski wypływają oczywiście z obserwacji natury. Spójrzcie na te górzyste pejzaże. Pierwszy plan, a więc te wzgórza, które są najbliżej nas, mają cieplejsze odcienie zieleni, a te oddalone są prawie niebieskie. W ten właśnie sposób malarze wykorzystują naraz aż trzy rodzaje perspektywy, żeby na płaskim obrazie uzyskać efekt trójwymiarowej przestrzeni. I tutaj ostatni przykład. Przyjrzyjcie się, zwróćcie uwagę, w jaki sposób artysta wykorzystał zasady perspektywy renesansowej, powietrznej i barwnej. Zróbcie to samodzielnie. Powodzenia!